Całkiem niedawno na tym kanale prezentowałem Wam dwa zupełnie nowe chińskie samochody, Omodę 5 i Jaecoo 7. Jeżeli jesteście zainteresowani szczegółowymi danymi na temat tych dwóch samochodów, zapraszam Was do obejrzenia niezależnych testów tych dwóch modeli. Natomiast w dzisiejszym materiale chciałbym porównać ze sobą te dwa na pozór mocno różniące się od siebie samochody, które wiele łączy. Ale o tym opowiem za chwilę. Pomimo tego, że patrząc na Jaecoo 7 i Omodę 5 samochody te wydają się od siebie zupełnie odmienne, to mają wiele wspólnych cech. Przede wszystkim są to samochody wyprodukowane przez ten sam koncern, Chery Automobile, chińską firmę działającą od 1997 roku na rynku. Poza tym te dwa samochody, pomimo że zupełnie inaczej wyglądają pod kątem konstrukcji, Omoda 5 jest mniejsza, niższa, Jaecoo 7 wyższe, bardziej masywne, to pomimo tego samochody te dzielą ze sobą płytę podłogową, niezwykle elastyczną, modularną płytę T1X, która umożliwia zbudowanie na jej bazie zupełnie odmiennych od siebie konstrukcji, nie tylko SUV-ów, ale również niżej zawieszonych sedanów, czy chociażby samochodów elektrycznych. Ale co jeszcze warto wiedzieć o różnicach pomiędzy tymi dwoma samochodami? O tym opowiem Wam za chwilę z offa.
Przede wszystkim te dwa samochody zdecydowanie kierowane są do zupełnie innych grup odbiorców. Omoda 5 to auto stylistycznie dosyć łagodne, posiadające trochę unowocześniających sylwetkę wstawek, natomiast jest to jeden z tych samochodów, który bez większych problemów wtopi się w tłum. Jaecoo 7 natomiast już na pierwszy rzut oka uwodzi charakterem. Masywny grill, kanciasta bryła, terenowy charakter, ale przy okazji, tak jak w Omodzie, to wszystko okraszone nowoczesnymi rozwiązaniami. Mamy tutaj na przykład chowane w bryłę auta klamki czy LEDowe lampy z retro wzorem, które sprawiają, że za tym autem na ulicy odwracają się przechodnie i kierowcy innych samochodów z zaciekawieniem patrząc, co to jest za auto. Ale przejdźmy do kwestii technicznych. O współdzielonej przez te dwa modele płycie przed chwilą Wam powiedziałem, ale nie jest to jedyny kluczowy współdzielony przez te samochody element. Zarówno Jaecoo 7, jak i Omoda 5 wyposażone są w dokładnie ten sam silnik benzynowy 1.6 TGDI. Jest to turbodoładowana jednostka o pojemności 1,6 litra z bezpośrednim wtryskiem paliwa, rozwijająca moc 147 koni mechanicznych i moment obrotowy wynoszący 275 Nm. W kwestii napędowej pojawia się jeszcze jedna dodatkowa różnica. Omoda 5 jest oferowana wyłącznie z napędem na przednią oś. Natomiast w Jaecoo 7, wybierając wersję wyposażenia off-road, otrzymujemy w aucie napęd AWD. W związku z różnicami w gabarytach samochody te nie mają identycznych osiągów. I pewnie dobrze już się domyślacie, że to Jaecoo 7 delikatnie traci na osiągach względem Omody. Omoda 5 do pierwszej setki przyspiesza w 10,1 sekundy.
Jaecoo 7 z napędem na przednią oś w 10,3 sekundy, ale z napędem na obie osie już w mocno ponad 11 sekund. W żadnym z tych aut osiągi raczej nie zwalają z nóg, ale jeżeli oglądaliście testy tych dwóch samochodów, to już dobrze wiecie, że w mojej ocenie do spokojnej jazdy jednostka napędowa powinna raczej być wystarczająca w większości sytuacji. Natomiast już niedługo dla bardziej wymagających osób w salonach dostępna będzie odmiana Jaecoo 7 z hybrydą typu plug-in o mocy 347 koni mechanicznych. A jakie są różnice w rozmiarze tych dwóch samochodów? Porównując masę w obu wersjach aut z napędem na przednią oś, różnica jest niewielka. 1530 kg w Omodzie versus 1599 kg w Jaecoo. Natomiast po dodaniu opcjonalnego napędu na obie osie do Jaecoo masa wzrasta już do 1724 kg. Delikatna różnica zauważalna jest również, jeżeli chodzi o wymiary zewnętrzne. Jaecoo 7 ma rozstaw osi dłuższy o 62 mm, nadwozie jest dłuższe o 127 mm, ale co ciekawe, patrząc na szerokość uwzględniającą lusterka, to Omoda jest zdecydowanie szersza. 2101 mm w Omodzie i 1865 mm w Jaecoo. To, co wiele osób pod kątem wymiarów na pewno również bardzo może ciekawić, to pojemność bagażnika. Omoda 5 oferuje 360 litrów pojemności bagażowej, a Jaecoo w zależności od wybranego napędu od 480 litrów do 564 litrów. Tak jak sami widzicie, mimo łączącej te auta płyty podłogowej, dużo łatwiej wymieniać jest różnicę pomiędzy Jaecoo 7 a Omodą 5 niż znaleźć łączące je cechy. W mojej ocenie jest to bardzo dobry ruch, dzięki któremu koncern Chery wyraźnie optymalizuje koszty produkcyjne, ale w ostatecznym rozrachunku klient może wybierać pomiędzy dwoma bardzo mocno różniącymi się od siebie samochodami. A jeżeli chcielibyście dowiedzieć się, jak jeżdżą te auta, to ponownie zapraszam Was do obejrzenia ich testów. Tutaj w skróconej formie opowiem, że w kwestii prowadzenia samochody te są do siebie bardzo zbliżone. W Jaecoo czuć jednak nieco bardziej masywną budowę, ale to może przełożyć się na nieco pewniejszą jazdę z prędkościami autostradowymi. Omoda w warunkach miejskich porusza się delikatnie bardziej zwinnie, ale tak jak powiedziałem, różnice są raczej marginalne. Jedyną zauważalną dla mnie różnicą w bezpośrednim porównaniu tych samochodów była kwestia osiągów, na niekorzyść Jaecoo, ale muszę zaznaczyć, że prezentowany egzemplarz tego auta posiada napęd na obie osie. Podobnie wyglądała kwestia spalania. Jaecoo paliło o około 1 litr więcej niż Omoda na 100 km. A jaka jest różnica w cenie pomiędzy nimi? Nie zaskoczę Was. Omoda 5 jest autem wyraźnie tańszym. W zależności od wybranej wersji kosztuje 115,5 tysiąca złotych lub 129,5 tysiąca złotych. Jaecoo 7 w najtańszej odmianie wymaga dołożenia kolejnych 10 tysięcy i kosztuje 139 900 zł w wersji Urban, natomiast w wersji Offroad 157 900 zł.
Zarówno o cechach wspólnych, jak i różnicach pod kątem stylistyki zewnętrznej, jak i konstrukcji pomiędzy tymi dwoma autami przed chwilą Wam opowiedziałem. A jak wygląda kwestia wnętrza? Już teraz mogę Wam zdradzić, że różnic pomiędzy tymi dwoma autami jest bardzo dużo.
Powiedzieć, że różnic jest bardzo dużo, to jak nie powiedzieć nic. Wnętrza tych dwóch samochodów to dwa diametralnie od siebie różniące się projekty, w których podobieństw można doszukiwać się co najwyżej w zbliżonych do siebie przełącznikach. Samochody te mają jednak jedną cechę wspólną. Pomimo różnicy w wyglądzie zarówno w Omodzie, jak i Jaecoo, zastosowane materiały sprawiają dobre wrażenie i w obu pozytywne wrażenie wywarło na mnie ich zróżnicowanie i przy okazji spasowanie wszystkich elementów. Omoda 5 pochwalić się może wnętrzem minimalistycznym, z nowoczesnymi akcentami. Dodatkowo można się pokusić o stwierdzenie, że wprowadza również nieco elegancji wstawkami przypominającymi strukturą drewno. Pod kątem miejsca w tym aucie nie mam na co narzekać. Zarówno z przodu, jak i z tyłu go nie brakuje. Natomiast w drugim rzędzie siedzeń, w Jaecoo 7, mimo to miejsca jest zauważalnie więcej. A jak prezentuje się wnętrze Jaecoo? Ma w sobie zdecydowanie więcej charakteru. Koresponduje z terenowymi aspiracjami tego auta. Posiada więcej wyraźnych przetłoczeń, załamań, a to, co zwraca moją uwagę najbardziej, to widoczne śruby montażowe, które przywodzą na myśl kultowe terenówki. Mimo tej surowości i tutaj nie brakuje nowoczesnych rozwiązań. W odróżnieniu od Omody, Jaecoo posiada zdecydowanie większy ekran centralny, który jest osadzony pionowo.
Prezentując Wam dzisiaj obok siebie te dwa samochody, Jaecoo 7 oraz Omodę 5, nie miałem na celu wskazania lepszego spośród nich. Przede wszystkim dlatego, że te dwa auta kierowane są do innych grup odbiorców, celują w inny segment rynku. Jaecoo 7 jest większe, masywniejsze, ma więcej charakteru, Omoda 5 wydaje się być na pierwszy rzut oka nieco nowocześniejsza, delikatniejsza i przy tym wszystkim jest znacznie tańsza od Jaecoo 7. Jeżeli jesteście zainteresowani którymkolwiek z tych samochodów, zachęcam Was do tego, żebyście odwiedzili salony Omoda Jaecoo grupy PGD oraz stronę internetową www.omodajaecoo.pgd.pl.